Witajcie kochani, ja dzisiaj w mojej kuchni przygotuję swój przepis sprawdzony na ogórki kiszone. E, nazbierałam mnóstwo ogórasów, e, jest sezon, jest wysyp niesamowity. Warto ten super produkt zachować na zimę. Jeśli oczywiście lubicie kiszone, to zapraszam do oglądania. Aby przygotować ogórki kiszone, tak około, nie wiem, dziesięć osiem słoików litrowych, potrzebujemy ogórek, ogórki w miarę średniej wielkości, nie za duże, nie za małe. Małe to oczywiście do korniszonów. Koper, bardzo dużej ilości koper. Ja mam swój zarówno koper, jak i ogóry, ogóreczki, liście laurowe. Potrzebujemy ziele angielskie. Ja jeszcze, słuchajcie, daję gorczycę. Nie każdy praktykuje gorczycę w ogórkach kiszonych. Ja lubię z gorczycą, także będzie gorczyca. I oczywiście mamy tutaj przyprawy. A e, e, mamy tutaj tak, chrzan świeży, ukopany świeżo, e, czosnek również z mojego ogródka. E, I tutaj mam, e, słuchajcie, liście czarnej porzeczki. E, Co powodują liście czarnej porzeczki? Ja je wkładam na wierzch słoika przed zakręceniem. Dzięki liściom czarnej porzeczki ogórki będą chrupkie, nie będą takie, słuchajcie, miękkie. Jeszcze jest nam potrzebna sól. Do zalewy potrzebujemy na pięć litrów wody przygotowanej pięć łyżek soli. No i oczywiście woda przygotowana i słoiki, zakrętki. To co? Przygotowywujemy ogórki. Słuchajcie, wodę gotujemy. Taką zagotowaną wodę gotujemy z solą. Woda przez, poprzez sól już zmęć, zmętniała. Wymieszam sobie, aby się rozpuściła. Po zagotowaniu odstawię do wystudzenia. Pamiętajmy, że nasze ogórki musimy zalewać wodą osoloną, wystudzoną, nie gorącą, nie ciepłą, tylko letnią. Jeśli chodzi o słoiki, ja mam takie zero przecinek dziewięć litrowe. Pamiętajmy, aby były bardzo dobrze umyte i wyparzone. Można wyparzać w piekarniku, można również wyparzać w mikrofali, co ja właśnie robię. Ja wyparzam słoiki w mikrofali, nastawiam na około dwie minutki, wychodzą gorące, wyparzone, lub możemy parzyć gorącą wodą, zamaczając w gorącej wodzie. Także słoiki przygotowane.
Bardzo ważne, aby w naszym, w naszych ogórkach, jak będziemy przygotowywać, był koper, ale koper nasienie, słuchajcie, bo to nasienie daje bardzo dużo właśnie takiego aromatu. Przepięknie pachnie. Mm, pysznie, pysznie mówię, Boże, przepięknie pachnie, aromatycznie bardzo. Yy, Niesamowicie, bo w tym roku naprawdę udał się koper. Jest go bardzo dużo, jest bardzo ładny. W tamtym roku musiałam się niestety posiłkować kupnym, ponieważ nie urósł mi na ogrodzie. Yy, Oczywiście pamiętajmy, że jeżeli nie mamy yy, dostępności, słuchajcie, yy, chrzanu, czosnku czy jakiegoś tam, czy innych przypraw, możemy sobie kupić taką gotową mieszankę. Ja tutaj akurat mam taką mieszankę firma Rewir, to nie ma znaczenia. Taka przyprawa to już jest gotowa przyprawa do kwaszenia ogórków. Ona ma na litr, tutaj mamy też przepis, litr zimnej wody i bodajże wsypujemy jedną łyżkę taką czubatą takiej przyprawy na jeden litrowy słoik ogórków. Ja już nieraz właśnie przygotowywałam z tej właśnie konkretnie, słuchajcie, przyprawy ogórki kiszone i naprawdę były pyszne, więc nie ma sobie co ujmować, że przyprawa niekoniecznie jest tak samo dobra jak składniki nasze domowe, naturalne. Ok, działajmy dalej. Wybieramy sobie małe ogórki, średnie i układamy w słoiku tak, aby weszło jak najwięcej. Oczywiście na sam spód sobie włożę odrobinę kopru i wkładamy do słoika ogórki. I jeszcze tutaj w międzyczasie dorzucam dwa ząbki czosnku, kawałek chrzanu i dalej dokładam ogórków. Ja na przykład bardzo lubię, słuchajcie, pikantne ogórki, więc nie żałuję chrzanu, nie żałuję czosnku, więc one są wtedy takie bardziej palące i mi to bardzo odpowiada. Jeśli ktoś lubi łagodne, to jak najbardziej tego chrzanu i czosnku po prostu mniej. Dokładamy sobie jeszcze kopru. Jak najbardziej te łodyżki, słuchajcie, od kopru też się nadają. One mają też niesamowity aromat, także wszystko jest do wykorzystania.
I jeszcze ziele angielskie. A taki jeden słoik około dwa trzy ziarnka. Może nawet cztery, jeśli lubicie pikantnie. Gorczycy dziesięć, gdzieś około dziesięć do piętnastu ziarenek. I liść laurowy, dwie sztuki na jeden słoik zdecydowanie wystarczy. I jeszcze może znajdziemy jakiegoś malutkiego ogórka, aby dołożyć. Może się jeszcze zmieści. Tak, myślę, że ok. Tak przygotowany słoik jest gotowy do zalania zalewą z soli i wody. Moje ogórki, zobaczcie, z jednego wiadra wyszło mi aż cztery, osiem, trzynaście słoików. Tutaj jeden taki troszeczkę mniejszy. Ja już wszystko przygotowałam, powkładałam wszystkie przyprawy. Czosnek to jest podstawa, tak jak mówiłam. I co? Woda, słuchajcie, już jest przygotowana, osolona i wystudzona. Zalewamy słoiki. Tak naprawdę to ogórki kiszone są najprostszym przepisem, jeżeli chodzi o, o ogórki konserwowe czy kiszone. Konserwowe wymagają troszeczkę więcej czasu, bo trzeba je jeszcze, słuchajcie, wekować, gotować. A kiszone to tylko w sumie osolona woda, przyprawy i ogórki. Zakręcamy to później słoiki zakrętkami i w sumie koniec. One same się, same się ukiszą. Oczywiście jeśli chcemy, żeby ogórki nie były zbytnio przekiszone, to po dziesięciu dniach od kiszenia, od dzisiejszego zalania za dziesięć dni należy te słoiki zagotować, zawekować, aby przerwać im kiszenie. Ja, słuchajcie, robiłam i tak, i tak. To znaczy część ogórków sobie po dziesięciu dniach za, zagotowałam, żeby przerwać kiszenie, a część ogórków, słuchajcie, zostawiłam tak jak teraz, zakręcone i w sumie nic z nimi nie robiłam. I też były pyszne, były bardziej ukiszone, ale nic się z nimi absolutnie nie działo, także nie należy się obawiać, że jeżeli jest słoik niezapasteryzowany, to się może zepsuć. Absolutnie nie zepsuje się, tym bardziej, że nasze ogórki są bez nawozu, naturalne, także śmiało można zaryzykować i nie gotować słoików.
I już ostatnia czynność. Słuchajcie, wracamy do liści z czarnej porzeczki. Ka- jednego listka wkładamy na wierzch każdego słoika. I tak jak mówiłam, ten liść czarnej porzeczki pomaga, spowoduje, że te ogórki będą chrupiące, nie będą takie miękkie, masłowate. Także już od lat praktykuję liść czarnej porzeczki. To mi akurat poleciła jakaś starsza gospodyni, która od lat właśnie w ten sposób e, e, kisiła ogórki. I zakręcamy, odstawiamy w chłodne, ciemne miejsce. Oczywiście, jeśli ktoś jest fanem picia wody z kiszonych ogórków, to takie ogórki, które nie zawierają absolutnie żadnych, yy, żadnych, słuchajcie, składników chemicznych, jakichś dodatków, jakiegoś pryskania nawozami, wszystkie produkty są naturalne, to jak najbardziej może pić. Ja jako dziecko oczywiście piłam taką wodę z ogórków, teraz to już niekoniecznie. Żołądek już nie tak pracuje jak, jak wcześniej, ale jak najbardziej łyczek dwa nie zaszkodzi. Moi drodzy, ogórki gotowe, zrobione. Zobaczcie, wyglądają w ten sposób. Wszystkie przyprawy w środku, czosnek, liść laurowy widzimy, chrzan, także naturalne ogórki kiszone. dziesięć dni, tak jak mówiłam, jeżeli ktoś nie lubi bardzo kiszonych, przerywamy kiszenie i gotujemy, zagotowywujemy słoiki, zapasteryzowujemy i możemy już się cieszyć swoimi ogórkami. I co myślę, że za dziesięć dni już te ogórki jak najbardziej do spożycia, do jedzenia, a jeśli nie, no to na zimę. Serdecznie polecam mój przepis, wypróbowany od wielu lat. Pozdrawiam serdecznie.